Czcigodny księże biskupie, dziękuję bardzo, że byłeś z nami. Jest to dla nas taki namacalny znak, że Bogu zależy na mężczyznach, że chce, żeby byli w kościele, że chce, żeby byli liczni. Z tego, co pamiętam, to ksiądz wizytował w większości parafii w naszej diecezji, więc ksiądz dobrze wie, jaka jest sytuacja.
Chyba wszystkie.
Chyba wszystkie. Prosimy o modlitwę za mężczyzn świętego Józefa, za przymierze wojowników, za inne ruchy męskie, gdzie gromadzą się mężczyźni, gdzie nawiązują relacje z Jezusem i z sobą samym. Dziękujemy.
Zapłać. Kochani, z tym właśnie to jeszcze Przymierze Wojowników. Ja pisałem doktorat na temat walki. Walki. Życie jest walką. Polecam moją książeczkę. Rok temu napisałem też, tam duży komentarz jest na temat walki. My nieraz walki się boimy. Natomiast nie ma godnego życia bez walki. A największą areną walki jest serce człowieka. Przy czym ta walka, nieraz jak mówimy o walce, to myślimy o marksizmie, o walce klas. A chrześcijaństwo to miłość. Chrześcijaństwo to też walka. Miłość przyjmuje formę walki, natomiast walki szlachetnej, która nie niszczy nigdy człowieka, ale potrafi się ścierać, potrafi wchodzić w dyskusję, w debatę i to jest zawsze początek drogi, która prowadzi do miłości. Doskonała miłość będzie w niebie. Natomiast nie bójmy się walki. Trzeba walczyć tylko po chrześcijańsku. To taki mały komentarz do właśnie, jak to się nazywa wasze stowarzyszenie? To się nazywa Przymierze Wojowników. No właśnie, walka. Bardzo ważna, bardzo ważna rzeczywistość. Jeżeli chcecie, kiedyś chętnie się podzielę refleksją na temat tej rzeczywistości, której nieraz sobie nie uświadamiamy. Rola walki w chrześcijańskim stylu, rola walki w wierze, prawda? No słuchajcie, jeżeli byśmy nie walczyli, popatrzmy się wewnętrzne nasze, no to się stoczymy, nie? Kompletnie się stoczymy, jeżeli nie będziemy podejmować walki.
Walka duchowa.
Walka, no tak, przede wszystkim walka duchowa, to każdego dnia zaczynamy. Nie chce ci się wstać, nie chce ci się modlić, rozumiesz, wiesz, szatan ustawicznie kusi, no musisz walczyć. No, orężem najważniejszym jest stan łaski uświęcającej. Jeszcze jedno powiem, bo taki już jestem, testimonium perhibere veritate. Musicie jeszcze poćwiczyć trochę ten śpiew, rozumiesz, swój, żeby było głos męski słychać. Zawsze młodym chłopakom mówię, słuchajcie, jak idziecie na stadion, to tam wydobywacie głos. A jak przyjdziecie do kościoła, to tak na pół gwizdka. Dlaczego?
To przykładem dla nas może być neokatechumenat. Tam się nie oszczędzają. Ale tak samo w tych kościołach, które nieraz krytykujemy, mówiąc, że tam jest wielki kryzys, jedźmy do Bawarii i posłuchajmy, jak tam mężczyźni śpiewają, jak tam lud śpiewa. Prawda? To są dla nas przykłady. Nieraz się patrzę na mężczyzn podczas uroczystości, to nawet ust nie otworzy. Na Ojcze Nasz nic, nie otworzy ust, tylko stoi, rozumiesz, wiesz? No to jaki to jest sens bez uczestnictwa, prawda? Kochani, nie oszczędzajcie głosu. Także podczas liturgii. I ja myślę, że jeżeli już jesteście czynnymi członkami właśnie Stowarzyszenia Świętego Józefa, to w waszych parafiach niech się patrzą i pewnie będą niektórzy reagowali, o, co się z nim stało, jaki to święty, jaki to aktywny i tak dalej. Ale właśnie swoją postawą ukazujcie, jak powinniśmy uczestniczyć we mszy świętej, nie? Aktywnie, po męsku, a nie tak, tak niemrawo, rozumiesz? No kto to słyszał? Powinniśmy być męscy, rozumiesz? No, i z całego serca wam, kochani, tego życzę. No i życzę dobrego przeżycia niedzieli, 29. Już jutro mam dwie posługi w parafii w Grójcu jedna, a później w Kampinosie. W Kampinosie, parafia Kampinos. A ojciec zaczyna rekolekcję w Olsztynie. No właśnie. Kochani, Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.